Istnieje codzienny, prosty gest, który prawdopodobnie wykonujesz bez zastanowienia, ale który może być kluczem do wszystkich twoich problemów finansowych. Mały, niepozorny szczegół w twoim domu przyciąga bardzo specyficzną energię, energię biedy i braku. A jednak ten detal ma znacznie większy wpływ, niż możesz sobie wyobrazić. Czy to wydaje się trudne do uwierzenia? To jednak prawda. Tajemnica, która przez dekady była ukrywana przez czczoną postać duchową Ojca Pio, ujawnia nam dzisiaj tę prawdę. Ten mistyk, ten wyjątkowy człowiek wiary odkrył nieoczekiwany związek między pewnymi codziennymi nawykami, jak najbardziej trywialnymi, a przyciąganiem energii nędzy. Ten sekret, dotychczas strzeżony w najbardziej zamkniętych kręgach, może teraz odmienić twoją przyszłość finansową za pomocą kilku prostych kroków. Dzisiaj oferujemy ci szansę na odkrycie tej starożytnej wiedzy, wiedzy, która była przekazywana przez Ojca Pio, postać szanowaną na całym świecie, ale której mało kto miał przywilej usłyszeć. Ten sekret dotyczy prostego gestu, prawie nieświadomego, który wykonujesz w swoim domu każdego dnia. Gdzie kładziesz swoje buty? Tak, dobrze słyszysz. Może to brzmieć dziwnie, ale prawda jest taka, że ten prosty gest może być kluczem do odblokowania twojej sytuacji finansowej. Nie lekceważ mocy tej małej akcji. Jeśli jesteś gotów do zmiany, do odwrócenia biegu swojego życia, wtedy bądź uważny na to, co nastąpi. Ojciec Pio wiedział, że te małe nawyki, gdy są źle ukierunkowane, przyciągają niewidzialne i szkodliwe siły, które mogą powodować blokady finansowe i osobiste. Ten sekret, ignorowany przez pokolenia, może teraz zostać wykorzystany do otworzenia ci na dostatek. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów wykonać ten pierwszy krok? Czy jesteś gotów zmienić ten prosty nawyk, który może odmienić twoją sytuację finansową? Ojciec Pio, urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w Pietrelcinie we Włoszech, nie był zwykłym kapłanem katolickim. Był mistykiem o światowej renomie, znanym ze swoich stygmatów i wyjątkowych zdolności duchowych. Nie tylko był w bezpośrednim kontakcie z głębokimi rzeczywistościami duchowymi, ale miał także rzadki dar dostrzegania niewidzialnych energii, które wpływają na nasze życie. Oprócz swoich spektakularnych cudów i uzdrowień, Ojciec Pio zaobserwował bardzo szczególny fenomen. Całe rodziny, mimo swoich modlitw i starań, aby żyć według zasad duchowych, nadal zmagały się z biedą.
Kiedy pogłębił swoje badania nad energiami krążącymi w ich domach, odkrył niespodziewany związek między prostymi, codziennymi gestami a tymi blokadami finansowymi. Wśród najbardziej zdumiewających odkryć była ta dotycząca przedmiotów codziennego użytku, przedmiotów, które zostawiamy w naszych domach bez zastanowienia, jak nasze buty. Buty, według ojca Pio, nie są tylko narzędziami do poruszania się po świecie fizycznym. Są one zbieraczami energii, wychwytującymi wibracje naszego otoczenia. Kiedy są umieszczane w określonych miejscach, mogą przyciągać negatywne energie, które wpływają bezpośrednio na nasz dobrobyt materialny i duchowy. To nie jest nowa koncepcja. W wielu starożytnych tradycjach duchowych uczy się, że przedmioty wokół nas mogą wpływać na nasz los. Ojciec Pio ze swoją głęboką mądrością duchową zrozumiał, że ten aspekt codzienności, tak często zaniedbywany przez wielu, może radykalnie zmienić życie ludzi. I dlatego ujawnił ten sekret w swoich naukach, ale tylko tym, których uważał za gotowych zrozumieć i zastosować tę prawdę. Jednym z najbardziej fascynujących konceptów, które ojciec Pio nauczał, jest ten dotyczący skumulowanej energii w naszym otoczeniu. Każdy przedmiot wokół nas, czy to mebel, zdjęcie, czy nawet nasze ubrania, wchodzi w stałą interakcję z energią pomieszczenia, w którym się znajduje. Te przedmioty nie działają tylko pasywnie. Zbierają wibracje emocji, myśli i energii osób, które je otaczają. W ten sposób każdy przedmiot może działać jak gąbka energetyczna, absorbując pozytywne lub negatywne energie. Główny problem pojawia się, gdy te przedmioty, szczególnie codzienne elementy, takie jak buty, są umieszczane w strategicznych miejscach w domu bez świadomego zrozumienia konsekwencji. Jeśli buty są źle umieszczone, mogą stać się zbiornikami stagnacyjnej energii, przyciągającymi nędzę do domu. Ojciec Pio zaobserwował, że ta złe zarządzanie energią była jedną z przyczyn, dla których wiele rodzin znalazło się w trudnych sytuacjach finansowych, mimo szczerych wysiłków. W rzeczy samej, według niego, te przedmioty zbierały negatywne energie z zewnątrz, takie jak bieda, strach, niepewność i przynosiły je do wnętrza domu, tworząc atmosferę braku. To z kolei uniemożliwiało swobodne krążenie obfitości. Współczesne badania potwierdziły to spostrzeżenie. Na przykład badacze zajmujący się geobiologią odkryli, że energia danego miejsca może wpływać na zachowania i dobrobyt osób, które w nim żyją.
Tak więc nie jest to tylko przesąd, ale prawda mająca solidne podstawy w zrozumieniu interakcji energetycznych. Konsekwencje są proste. Złe rozmieszczenie przedmiotów może nie tylko wpływać na twoje samopoczucie, ale także na twoją zdolność do przyciągania dobrobytu. Ojciec Pio wiedział, że aby odwrócić ten fenomen, wystarczy przestawić przedmioty, szczególnie buty, w określone miejsca, uwalniając tym samym przestrzeń dla pozytywnych i harmonijnych przepływów energii. Teraz, gdy odkryłeś ten sekret, nadszedł czas, aby podjąć pierwsze konkretne działania. Jeśli naprawdę chcesz chronić swój dom i przygotować grunt pod dostatek, zachęcam cię do skomentowania tego tekstu słowem dostatek poniżej. To słowo symbolizuje twoje zaangażowanie w wprowadzenie zmiany w swoim życiu, ochronę swojej przestrzeni i stworzenie atmosfery sprzyjającej obfitości. Nie lekceważcie potęgi tego prostego gestu. Komentując prosperité, oznajmiacie swoją wolę przyjęcia szczęścia, bogactwa i obfitości w swoim życiu. Każdy mały krok, który wykonujecie na tej drodze, przybliża was do radykalnej transformacji finansowej. Czas działać. Rozpocznijcie już teraz, ogłaszając te intencje. Jedno słowo może oznaczać początek nowej ery dla was i waszej rodziny. Ojciec Pio urodził się w małej wiosce Pietrelcina we Włoszech w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Od najmłodszych lat wykazywał oznaki głębokiej duchowości. Jako kapłan prowadził życie poświęcone Bogu, ale także manifestował unikalne moce mistyczne, w tym stygmaty, oznaki podobne do tych, które miał Chrystus ukrzyżowany. Te niezwykłe dary duchowe uczyniły go postacią czczoną nie tylko we Włoszech, ale na całym świecie. Poza swoimi zdolnościami duchowymi ojciec Pio był także człowiekiem wielkiej praktycznej mądrości. Potrafił dostrzegać niewidzialne energie krążące wokół ludzi i miejsc. To doprowadziło go do zrozumienia wpływu, jaki codzienne przedmioty mogą mieć na życie materialne i duchowe ludzi. Jego objawienia na temat energii i ich wpływu na dobrobyt były dzielone w wąskich kręgach, często tylko z tymi, których uważał za gotowych do przyjęcia tej prawdy. Ojciec Pio zauważył również, że problemy finansowe nie wynikały wyłącznie z błędnych decyzji czy braku ciężkiej pracy, ale często były związane z niewidzialnymi siłami.
Dlatego opracował praktyczne porady, aby przywrócić równowagę energetyczną w domach, zaczynając od prostych zmian w rozmieszczeniu przedmiotów. Jego nauki pozwoliły wielu ludziom zerwać łańcuchy ubóstwa i przyciągnąć obfitość. Świadectwa tych, którzy zastosowali nauki ojca Pio, są liczne i uderzające. Wiele rodzin odnotowało poprawę swojej sytuacji finansowej po zmianie miejsca, w którym trzymali swoje buty zgodnie z jego zaleceniami. Weźmy na przykład rodzinę Martin z Marsylii, która przez lata zmagała się z biedą. Po przesunięciu butów zgodnie z instrukcjami ojca Pio, ich sytuacja zmieniła się radykalnie w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Ich długi zostały spłacone, ich firma prosperowała, a oni sami mogli pojechać na wakacje po raz pierwszy od dziesięciu lat. Ponadto te praktyki nie są unikalne dla nauczania ojca Pio. W Feng Shui, starożytnej chińskiej praktyce, również uczy się, że rozmieszczenie przedmiotów w domu bezpośrednio wpływa na energię, która tam krąży, a tym samym na fortunę mieszkańców. Podobnie zasady Vastu Shastra, świętej nauki architektury w Indiach, podkreślają znaczenie rozmieszczenia przedmiotów w przyciąganiu dobrobytu. Nowoczesne badania w geobiologii również wykazały, że energia przestrzeni może wpływać na sukces finansowy jej mieszkańców. W rzeczywistości raport opublikowany przez Uniwersytet Paryski w dwa tysiące dziewiętnastym roku ujawnił, że niewłaściwe zarządzanie przestrzenią w domach, w tym układ mebli i przedmiotów takich jak buty, może prowadzić do znacznych blokad finansowych. To badanie potwierdza to, co ojciec Pio intuicyjnie dostrzegał. Środowisko, w którym żyjesz, odgrywa kluczową rolę w twojej pomyślności. Pierwszym miejscem, w którym nigdy nie powinieneś zostawiać swoich butów, jest tuż przy drzwiach wejściowych. To miejsce, często uważane za jedynie funkcjonalne, w rzeczywistości odgrywa bardzo ważną rolę w cyrkulacji energii w domu. Drzwi wejściowe są punktem wprowadzenia energii do twojego domu. Kładąc tam swoje buty, wpuszczasz nie tylko brud, ale także negatywne energie. Według ojca Pio to miejsce jest przejściem dobrobytu i błogosławieństw do domu. Jeśli buty są tam pozostawione, mogą wchłaniać energię ubóstwa, która je otacza, i blokować dobrobyt. Buty, będąc w ciągłym kontakcie z zewnętrzną ziemią, stają się zbiornikami energii pochłoniętych podczas twoich podróży.
Jeśli pozostawisz je w tym miejscu, rozprzestrzenią te negatywne energie w domu, wpływając na finanse mieszkańców. Ojciec Pio nauczał, że wejście do domu powinno zawsze być przyjazne i czyste, pozwalając pozytywnej energii swobodnie wchodzić. Pozostawiając buty w tym miejscu, zapraszasz nędzę do swojego życia. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące osiemnastym roku przez badaczy w dziedzinie geobiologii również wykazało, że przedmioty umieszczone w pobliżu drzwi wejściowych mają znaczący wpływ na przyciąganie pozytywnych energii. Nieodpowiednie rozmieszczenie w tym miejscu może utrudniać przyciąganie możliwości finansowych i zapobiegać pozytywnym zmianom w Twoim życiu. Drugim miejscem, którego należy unikać, jest przestrzeń pod łóżkiem. To miejsce, często wykorzystywane do przechowywania, jest święte w wielu tradycjach duchowych, ponieważ związane jest ze snem i regeneracją. Ojciec Pio wierzył, że energia snu jest kluczowa dla naszego równowagi duchowej i finansowej. Gdy umieszczasz swoje buty pod łóżkiem, zakłócasz ten cykl energii regeneracyjnej. Buty z powodu swojego bezpośredniego kontaktu z ziemią i zewnętrznymi energiami stają się zbiornikami negatywnych energii. Ich obecność pod łóżkiem tworzy barierę energetyczną, która blokuje pozytywne przepływy obfitości. To zablokowanie może objawiać się brakiem dobrobytu w twoim życiu, nawet jeśli ciężko pracujesz. Stagnacja energetyczna spowodowana niewłaściwym zarządzaniem przedmiotami w sypialni może prowadzić do frustracji finansowych i utraconych możliwości. Ojciec Pio mówił, że każdy element w twoim domu ma wpływ na twoje życie duchowe i materialne. Umieszczanie butów pod łóżkiem to powszechna pomyłka, a ta niedbałość często jest przyczyną blokad w dobrobycie. Postępując zgodnie z poradami ojca Pio, możesz usunąć tę stagnującą energię poprzez reorganizację swojej przestrzeni i przeniesienie butów w bardziej odpowiednie miejsce. Trzecim i ostatnim miejscem, którego należy unikać, jest północno-wschodni kąt twojego salonu. Ten zakątek to portal błogosławieństw według dawnych tradycji duchowych. W Feng Shui to miejsce uważane jest za strefę dobrobytu, a w Vastu Shastra związane jest z przyciąganiem bogactwa. Ojciec Pio miał szczególne zrozumienie tego miejsca. Dla niego przestrzeń ta powinna być wolna od przedmiotów, które mogłyby zakłócać przepływ pozytywnej energii docierającej do domu. Umieszczając tam swoje buty, nie tylko blokujesz dobrobyt, ale tworzysz barierę energetyczną, która uniemożliwia obfitości wejście.
Może to prowadzić do sytuacji, w której jesteś ciągle blisko bogactwa, ale nigdy nie możesz go w pełni osiągnąć. Ojciec Pio mówił o prawie dobrobycie, gdzie jesteś zaledwie krok od sukcesu, ale energia blokuje twoją drogę. Obecność butów w tym miejscu tworzy dynamikę dziedziczonej biedy, według ojca Pio. Oznacza to, że negatywna energia gromadzi się z biegiem czasu i może wpływać na kilka pokoleń. Ten nieświadomy błąd może być przekazywany z pokolenia na pokolenie, więżąc całą rodzinę w cyklu finansowych zmagań. Ojciec Pio podkreślał, że prawidłowe rozmieszczenie przedmiotów w tej strefie jest kluczowe, aby uniknąć stagnacji i umożliwić swobodny przepływ obfitości w domu. Może to wydawać się błahe, ale małe błędy w rozmieszczeniu mogą mieć potężny i trwały wpływ na twoje życie. Aby to zmienić, wystarczy przestawić swoje buty z tego miejsca. Może to wydawać się drobnym gestem, ale jest to mały krok w kierunku uwolnienia twojego potencjału finansowego i duchowego. Oprócz złych nawyków w rozmieszczaniu przedmiotów, innym pogarszającym czynnikiem jest ogólne zdezorganizowanie twojego domu. Ojciec Pio nauczał, że porządek i czystość są kluczowe dla sprzyjania obfitości. Zdezorganizowany dom wysyła uniwersum komunikat: nie jestem gotów na przyjęcie obfitości. Każdy bałagan lub źle umieszczony przedmiot tworzy strefę stagnacji, w której energie nie mogą swobodnie krążyć. Nowoczesne badania nad geobiologią i feng shui potwierdzają, że energia domu bezpośrednio wpływa na sytuację finansową jego mieszkańców. Zagracony dom z źle poukładanymi przedmiotami lub zablokowanymi strefami energetycznymi może pogarszać problemy finansowe. Ojciec Pio mówił, że każda przestrzeń w twoim domu powinna być regularnie oczyszczana, aby umożliwić krążenie pozytywnej energii. Zalecał również, aby dobrze wietrzyć pomieszczenia, trzymać ważne przedmioty w zasięgu wzroku i umieszczać je w strategicznych miejscach. Świadectwa osób, które zastosowały porady ojca Pio, pokazują, że po zreorganizowaniu swojego domu zgodnie z jego zasadami zauważyły spektakularne poprawy w swojej sytuacji finansowej. Porządek w domu to nie tylko kwestia estetyki, ale także akt duchowy, który otwiera drogę do obfitości. Kompletnym rozwiązaniem na odblokowanie twojego dobrobytu jest reorganizacja twojego domu, a szczególnie przestawienie butów. Ojciec Pio nauczał, że pozytywna energia musi swobodnie krążyć w twoim domu.
Aby to osiągnąć, należy upewnić się, że każdy przedmiot jest na swoim miejscu, a przede wszystkim, że żaden przedmiot nie blokuje tego przepływu energii. Najlepszym miejscem na umieszczenie butów jest określony kąt w Twoim wejściu, z dala od drzwi, w spokojnej i czystej strefie. Utrzymuj to miejsce jasne i uporządkowane. Umieszczając buty w tym miejscu, pozwalasz pozytywnej energii swobodnie wchodzić do Twojego domu. To symboliczny gest, który reprezentuje Twoją otwartość na obfitość. Ojciec Pio podkreślał również, że ogólny porządek w domu jest kluczowy. Każda strefa domu powinna być czysta i uporządkowana, aby energia mogła swobodnie krążyć. Oznacza to, że przedmioty powinny być umieszczone w sposób sprzyjający pozytywnym ruchom, bez przeszkód. Ustanowienie tej strefy dobrobytu pozwala nie tylko przyciągać obfitość, ale także eliminować negatywne energie. Kiedy stosujesz te zasady, tworzysz środowisko sprzyjające wzrostowi i sukcesowi finansowemu. Transformacja twojej sytuacji finansowej nie nastąpi z dnia na dzień. Ojciec Pio nauczał, że wytrwałość jest kluczowa w każdym procesie duchowym. Musisz być konsekwentny w swoich intencjach i w stosowaniu tych zasad. Zalecał poświęcenie co najmniej trzech miesięcy na pracę nad reorganizacją i oczyszczeniem swojego otoczenia. Może to wydawać się długim czasem, ale te trzy miesiące są kluczowe, aby wprowadzić nową dynamikę do twojego domu. W tym czasie będziesz poddawany próbom, ponieważ może być trudno zerwać z głęboko zakorzenionymi nawykami, ale to właśnie ta konsekwencja otwiera drogę do trwałej transformacji. W ciągu tych trzech miesięcy stopniowo zauważysz zmiany w swoim życiu. Zacznie się pojawiać nowe możliwości finansowe, poprawią się twoje relacje, a ogólne samopoczucie wzrośnie. Pozytywna energia, którą przyciągnąłeś, zacznie manifestować się w namacalnych aspektach twojego życia. Proces transformacji to oczyszczenie, energetyczne sprzątanie, które przygotowuje grunt pod obfitość. Jak drzewo, które potrzebuje czasu, aby urosnąć, rezultaty przychodzą z cierpliwością i wiarą. Ale ci, którzy wytrwają, zbiorą trwałą obfitość. Świat, w którym żyjemy dziś, charakteryzuje się niepewnością i niestabilnością. Kryzysy finansowe, zmiany społeczne i ekonomiczne oraz osobiste wyzwania są powszechne. W tej chwili, gdy czytasz te słowa, znajdujesz się na ważnym rozdrożu. Masz możliwość kontynuowania swoich obecnych nawyków, pozostania w tym błędnym kole biedy i stagnacji, lub możesz zdecydować się na odważny krok i zmienić swoje życie.
Decyzja, którą podejmujesz dzisiaj, ma moc zmiany twojej przyszłości. Jak mawiał ojciec Pio, to nieszczęście decyduje o twoim dobrobycie, ale wybory, które podejmujesz każdego dnia. Możesz zdecydować się ignorować wpływ energii w swoim domu lub podjąć konkretne kroki, aby zreorganizować swoją przestrzeń i przyciągnąć obfitość. Nie pozwól, aby ta okazja przeszła obok. Transformacja zaczyna się teraz. Ojciec Pio przypomina nam, że obfitość to kwestia przygotowania duchowego i woli. Energia, którą emanujesz oraz przestrzeń, którą tworzysz w swoim domu, decydują o tym, w jaki sposób dobrobyt pojawi się w twoim życiu. Czas działać jest teraz, zanim negatywna energia zdąży się jeszcze bardziej zainstalować. Nadszedł czas działania. Poznałeś sekrety, które mogą odmienić twoje życie, ale nie mają one znaczenia, jeśli nie przejdziesz do działania. Natychmiast sprawdź, gdzie znajdują się twoje buty. Jeśli są w jednym z zakazanych miejsc, natychmiast przenieś je do zalecanego miejsca. Nie odkładaj tej czynności, ponieważ każda minuta ma znaczenie. Nie lekceważ mocy tego gestu. Może się to wydawać nieistotne, ale ta drobna zmiana w twoim domu będzie miała potężny wpływ na twoją sytuację finansową. Reorganizując swoją przestrzeń, otwierasz drogę do niespodziewanych możliwości i finansowych błogosławieństw. Wykorzystaj ten moment, aby dokonać konkretnej zmiany i zorganizować swój dom zgodnie z zasadami Ojca Pio. Ten prosty akt może być punktem zwrotnym w kierunku radykalnej transformacji. Nie czekaj dłużej. Dobrobyt zaczyna się teraz. Właśnie podjąłeś pierwszy krok w kierunku transformacji finansowej, ale to dopiero początek. W naszym następnym filmie ujawnimy Ci kolejne duchowe i praktyczne sekrety, które pomogą wzmocnić tę pozytywną energię w Twoim domu i przyciągnąć jeszcze więcej obfitości. Prowadzimy Cię przez dodatkowe działania, które mogą przyspieszyć ten proces. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka powiadomień, aby nie przegapić tych potężnych nauk. Następny krok w Twojej drodze do bogactwa zaczyna się tutaj. Teraz zbadaliśmy wszystkie ważne aspekty sekretu ujawnionego przez Ojca Pio dotyczącego aktywacji dobrobytu w Twoim życiu. Dowiedziałeś się, jak prosty gest, jak przeniesienie butów może mieć głęboki wpływ na Twoje finanse zgodnie z głębokimi zasadami duchowymi. Podejmując konkretne działania, takie jak skomentowanie obfitość, reorganizacja butów i oczyszczenie swojego otoczenia, podejmujesz zdecydowany wybór, który otwiera cię na bardziej obfite jutro. Przez historię ojca Pio i zasady duchowe, które nauczał, widzisz, że obfitość nie zależy wyłącznie od twojej ciężkiej pracy, ale także od energii, którą pozwalasz krążyć w swoim domu. Transformacja zaczyna się od małych czynów, ale to twoja wytrwałość zapewni jej powodzenie. Świadectwa i nowoczesne badania potwierdzają, że te praktyki są nie tylko duchowo korzystne, ale mają również wymierny wpływ na twoją materialną rzeczywistość. Teraz masz wszystkie klucze, aby zacząć reorganizować swoją przestrzeń, przyciągać obfitość i zmieniać bieg swojego życia finansowego. Nie pozwól, aby ta wiedza się zmarnowała. Zastosuj ją w praktyce już teraz i bądź gotowy przyjąć błogosławieństwa i możliwości, które do ciebie przyjdą. Twoja obfitość zaczyna się dzisiaj.